Dzień dobry. Zajmiemy się dzisiaj lekturą Quo vadis. Przypomnimy sobie podstawowe informacje na jej temat. Dowiecie się także, co to jest powieść historyczna i czy Quo vadis jest taką właśnie powieścią. Zaczniemy od przypomnienia sobie informacji na temat czasu akcji. Czas akcji to pierwszy wiek naszej ery, lata sześćdziesiąte. sześćdziesiąty trzeci rok to przybycie Marka Winicjusza do Rzymu po wojnie. E, pożar Rzymu, prześladowania chrześcijan, którzy zostali oskarżeni o podpalenie miasta państwa, rok sześćdziesiąty czwarty. Śmierć Petroniusza, rok sześćdziesiąty szósty, no i śmierć Nerona, rok sześćdziesiąty ósmy, zakończenie akcji naszej lektury. Miejsce akcji to głównie Rzym, ale także różne punkty na mapie samego Rzymu. Pałac Nerona, dom Petroniusza, Koloseum. Bohaterowie pierwszoplanowi, ci najważniejsi, drugoplanowi, ci nieco mniej ważni, ale także budujący całą historię, i epizodyczni, czyli ci, którzy pojawiają się, ale tylko na krótką chwilę. Postaci historyczne i postaci fikcyjne. Postaci fikcyjne to wszystkie te, które zostały przez Henryka Sienkiewicza wymyślone na potrzeby książki. Postaci historyczne to te, które rzeczywiście istniały i w jakiś sposób zapisały się na kartach historii. Struktura społeczna. Proszę się zapoznać z, ze strukturą społeczną e, Rzymu. To, co najwyżej w tej piramidzie, to te osoby, które miały największe znaczenie w państwie mieście czy mieście państwie. To, co najniżej, to te osoby, które najmniej się liczyły, miały najmniej praw albo wcale ich też nie miały, mogły być ich pozbawione w ogóle. Wątki i tematy. Miłość. Miłość Ligii i Winicjusza, ale też miłość Petroniusza i Eunice. Świat pogański i świat chrześcijański. Jak żyli poganie, jak żyli chrześcijanie, jakie wartości mieli poganie, jakie wartości mieli, jakimi wartościami kierowali się w życiu chrześcijanie. Rzym za czasów Nerona. Jakim władcą był Neron? Jak ludzie odbierali i postrzegali Nerona? Kochali go, bali się go? Dzieje pierwszych chrześcijan. Działalność świętego Piotra, świętego Pawła z Tarsu, prześladowania chrześcijan. No i wewnętrzna przemiana bohaterów Winicjusza, Chilona Chilonidesa. Znaczenie tytułu. Tytuł Quo vadis możemy rozumieć na dwa sposoby. Możemy go rozumieć dosłownie, e, czyli jako e, nawiązanie do ostatnich e, kart lektury, kiedy to święty Piotr ucieka z Rzymu przed prześladowaniem chrześcijan i spotyka na swojej drodze Jezusa. Święty Piotr pyta się go: Quo vadis, Domine, dokąd idziesz, Panie? A Jezus, teraz te słowa jego już sparafrazuję, ale Jezus odpowiada, że on idzie do Rzymu, ponieważ Piotr ucieka. Jezus idzie do Rzymu, żeby znowu dać się ukrzyżować. Znaczenie drugie to przenośne, dotyczy każdego z bohaterów powieści, dotyczy losów zmieniającego się świata, dotyczy każdego z nas. Dokąd idziesz, czyli dokąd zmierzasz, jakie masz plany, czego chcesz, co chcesz osiągnąć w życiu, co jest celem twojego życia. Stań i się zastanów, dokąd zmierzasz. Tutaj macie zdjęcie tekstu, który bardzo proszę, żebyście przeczytali. Tekst ten prześlę Wam w załączniku. Tu kolejny króciutki tekst do przeczytania. Te dwa teksty musicie przeczytać, aby później móc odpowiedzieć na tę kartę pracy, na pytania zawarte w tej karcie pracy. Bardzo proszę, abyście, tak jak zazwyczaj, tę kartę pracy uzupełniali w najprostszym programie graficznym, który każdy ma na swoim komputerze, czyli w programie Paint. Dostaniecie wszystkie te pliki, te karty pracy w formacie J P G, edytujecie je w programie Paint. I tutaj po przeczytaniu tych tekstów, po zrobieniu tej pierwszej karty pracy, bardzo proszę, żebyście zaznaczyli, e, zaznaczyli, które z tych zdań nawiązują do tego, czym jest powieść historyczna. Które z tych zdań definiują to, czym powieść historyczna jest. Na dzisiaj to będzie tyle. Te wszystkie zadania bardzo proszę, abyście do mnie przesłali do piątku. Życzę miłej pracy. Do widzenia.